Był taki gość, miliarder, który tam żył chyba ze 100 lat i zarobił mi, miliarder, dosłownie, amerykański, W. Clement Stone się nazywał. Między innymi książki pisał z tym Napoleona Heala. Tak naprawdę to był gość, który uratował Napoleona Hill przed śmiercią głodową, nie? ale to już jest inny temat. I on mówił, że on w życiu ma paranoję odwróconą. On uważa, że wszyscy, że wszyscy na świecie są po to, żeby mu pomóc. On wyszedł z założenia, że każdy na świecie chce mu pomóc. I teraz możesz mieć założenie, że wszyscy chcą, Super, wszyscy chcą mi wbić nóż w plecy, to jest paranoja normalna, a on ma odwróconą. Czyje życie jest łatwiejsze, nie? Mm. Teraz w jednym i w drugim przypadku nigdy nie masz 100% racji. Ale co sobie będziesz udowadniał, nie? To mi się podoba paranoja odwrócona, nie? I jeżeli to mówi gość, który zarobił, zaczyna od zera, nie mając nic i teraz e, zarobił kupę pieniędzy, Został miliarderem i w dodatku żył długo, czyli domyślam się, że nie ma zbyt dużo konfliktów emocjonalnych w sobie, bo by prawdopodobnie nie dożył setki, gdyby był cały czas jechał na konflikcie i na oporze, nie? To jak taki gość coś mówi, to to jest dla mnie bezcenne, nie? Paranoja odwrócona. Wszyscy są po to, żeby mi pomóc. Jaką masz wtedy, jaki masz wtedy problem, żeby podejść do kogoś i poprosić go o pomoc, nie? A przecież ten gość wie, że on sam tego nie osiągnie. Nie możesz zrobić pieniędzy sam, bo to co pieniądze i wszystko, czego chcesz w życiu, mają inni ludzie, nie?